Cześć, witam Was wszystkich serdecznie, tu Piotr Glas z tej strony na kanale CryptoMining i dzisiaj się zajmuję B S V, czyli Biswapem, a niekoniecznie chodzi o w szczególności o ich, ich krypto, tego tokena, który jak wiecie wiele osób teraz już go w poolu stakuje i dodaje płynności do tego, do ich poolu, także my też tam działamy, ale pokażę Wam trochę inną opcję, jak go można w inny sposób jeszcze też zarabiać. To nie są porady inwestycyjne, pamiętajcie, każdy ma jakiś tam swo, swój poziom, na przykład, jak to mogę powiedzieć, bezpieczeństwa i no trzeba, przy tych nowych farmach trzeba pilnować. Ich jeszcze certyfikat jeszcze nie jest skończony, jest na drugim lub trzecim poziomie, także jeszcze nie jest na sto procent. Mimo wzrostu, że tak fajnie wzrasta ten y, chyba dwa dwadzieścia dziewięć obecna cena y, wzrasta B S V, to jeszcze nic do końca nie jest powiedziane, dopóki ten certyfikat im nie przejdzie na certiku. Także ja Wam pokażę, gdzie na przykład my przerzucamy na przykład y, ukopane y, biswapy, y, żeby pozyskać też y, więcej biswapa, a zarazem innej też y, kryptowaluty, takiego tokenu na AutoSharku, bo jest tu możliwość farmienia B S V, czyli te część tych, co zyskujemy sobie w Biswapie, przerzucamy tutaj, zaraz Wam powiem co i jak. Jest pool, jest tutaj pod zap, jest tutaj exchange, czyli ten swap cały, docs, czyli całe te dokumenty. Jest jeszcze nawet dodatkowo link referencyjny, jeżeli ktoś by chciał polecać. Jest to wszystko na B N B, także jest tu parę opcji dodatkowo, a ich tokenem jest J A W S. I jego też, po to go pozyskujemy na przykład dzięki P S V, żeby na przykład też na przykład dodawać go gdzieś na inne kopanie. Można kopać cake'iem tego J A W S-a i jest, jest wiele, wiele innych opcji, plus opcje tworzenia par J A W S z B N B, J A W S z Boostem i no to jak widzicie ciekawe procenty. Pamiętać trzeba, że zawsze, żebyśmy na początku wypłacali sobie te ukopy i jakoś realizowali zyski. Wszystko trzeba z głową robić, żeby nie stracić. Jak to mogę powiedzieć? Bo nie, to są wszystko nowe, nowe, nowe farmy, które powstają. Wiadomo, część z nich utrzyma dłużej, część może krócej, ale ogólnie AutoShark, gdzie ja tutaj mam Tak. Jego płynność na początku jak powstał, to była bardzo tutaj duże wzrosty, później spadła, bo zawsze są, na początku zawsze jak coś nowego powstaje, to urośnie, spadnie i później zaczyna odbijać. Teraz jak widać jest, zaczyna odbijać w ciągu trzydziestu dni. Tutaj jest taki wykres i to zaczyna pomału z powrotem rosnąć. Miejmy nadzieję, że to wszystko będzie dobrze. A nadzieja, jak to mówią, też matką głupich, ale tak to jest w świecie krypto, że często świeże projekty na początku są na hypie takim i rosną, później spadają i później potrzeba czasu, żeby to, to urosło, jeżeli jest fajny projekt. Dobrze, ale przejdźmy do tego AutoSharku. I jak tutaj na przykład dodać. Jeżeli mamy te biswapy, na przykład wy, jakieś tam ktoś ma z Was wypłacone, tak na przykład my tutaj kliknę właśnie na to i tutaj już trochę dodałem, bo nie pokazywałbym, jeżeli bym nie sprawdził. Także kopię tu P S V, yy, czyli Biswapa i, i tego Jawsa. I tu już trochę wrzuciłem, ale jeszcze mam tam troszkę. Wallet balance jest ten, bo przed chwilą właśnie troszkę wypłaciłem, żeby wam pokazać, jak to robię. I kliknę sobie depozyt. A tutaj max, sorry, max. I dodam sobie tutaj, wystarczy po prostu, że macie na MetaMasku te B S V, czy na przykład na Trust Wallecie, jeżeli ktoś yy, przez Trust Wallet operuje sobie na Biswapie. Klikam depozyt. I to mi też automatycznie po tym potwierdzeniu depozytu powinno mi to trafić, bo zawsze przy każdej wpłacie albo lub yy, depozyt, tutaj się to zeruje i kopię na nowo, albo claimować to, co zyskaliśmy, można przez tutaj przez ten guzik yy, claim profit. I już dodane, ale nie wyzerowiło tak jak, yy, tak jak przy innych auto. Nie, wyzerowiło, jest. Nie. Dziwne, bo zazwyczaj jest tak, że na innych tych farmach, jak jest, jak dodaję dodatkowo do pula, zawsze tutaj zero, zerowi to, ale dobra, zrobimy jeszcze jedną operację, wypłacimy to, co nakopało. Zobaczymy, czy weszło. Ale już było sprawdzane przeze mnie. No, kręci, kręci. Ja mam tutaj stronę otwieranych. Yy, tak, i już. A tu już jest ten nowy ukop po dodaniu tamtego. Czyli tutaj sobie wejdziemy na MetaMask. Yy, asset. I tak, ten B S V to weszło to.
Yy, J A W S. Czy to będzie to? Tak, to jest to, też weszło. I zobaczymy, jaka obecna cena jest. Jakbym sobie tutaj zmienił, to pokazuje niby, że dwadzieścia osiem centów, ale będziemy jeszcze kopać to. Yy, także jak będzie ukop, cały czas wypłata i zamiana w B N B lub Boosta, żeby później odkupywać, yy, po prostu taniej gdzieś jakieś inne kryptowaluty na Binance Smart Chainie. Ciekawe, czy pokażę, czy można, można też skorzystać na przykład z ich, yy, jeżeli chodzi o osiemdziesiąt cztery centy, tak by było. Czyli anuluj. Można też, jak wypłacamy na przykład Biswap, czyli B S V, wymienia się na, wymieniać sobie na przykład na, yy, na, na ich, ich swapie, na tym, na tym pulu, żeby mieszkać, bo ich token jest taniej, taniej na przykład, tańsza, tańsze transakcje, a Javsa można wymieniać sobie tutaj, ewentualnie na tym zapie, co jest pod tym, żeby też było, żeby było po prostu taniej, bo zawsze te oryginalne danych, danych, danych farm, tokeny czy kryptowaluty, to one zawsze będą bardziej preferowane na danych farmach do wymianki, jeżeli chodzi o swapy, i będą te taniej. Teraz przejdźmy, bo się trochę taka, może trochę zła rzecz stała, bo pokazywałem wam na Polydex. Polydex nadal, jeżeli patrząc na, na ranking, dobrze stoi, ale ktoś zwalił cenę. Zwalił nam cenę, to będzie w exchange. Córka do mnie przyszła, tutaj się bawi. Jest trzecia pozycja w ciągu dwudziestu czterech godzin, tutaj czwarta w ciągu siedmiu dni i tutaj jest na piątej. Cały czas idzie do, idzie do góry, ale ktoś nam zwalił, no, dosłownie o pierwszej w nocy zwalił cenę, że cena była dosłownie zero zero jeden. I mówię, kurka, bo na to się wkurzyłem, ale widzę, że odbija ładnie i zaczyna to z powrotem wszystko rosnąć. Najwidoczniej ktoś realizował zyski, bo tutaj nie wspomniałem w ostatnim filmiku, gdzie jest Pool Farms, tak tutaj. Jeżeli farmimy, siedemdziesiąt procent jest do farmieniu, jest to jakby przymrożone, siedemdziesiąt procent lot, czyli ktoś na bieżąco wypłaca i ma jakiś czas po prostu to uwalniane, jeżeli ktoś rzucił duże ilości, uwalniane jest y, co pewien czas, chyba co szesnaście czy co osiemnaście dni. Zaraz przełączę, przełączę chaina. I najwidoczniej ktoś dużo miał wrzucone i po prostu zrealizował zyski i trochę zwalił cenę. Widzicie, że tutaj jest Locket P L X, y, które będzie uwolnione na przykład za czternaście dni według y, u mnie, nie? Także Takie miejsce by y, mogło mieć. Ciężko to mo możliwe, że znaczy można by było sprawdzać owenie na, y, y, na ich chainie, gdzie jakie transakcje duże poszły, że ta cena trochę się obsunęła. No są właśnie plusy i minusy takiego też farmienia i zarazem używania tych zdecentralizowanych giełd, tych, tych swapów, bo nie jesteśmy w stanie pośledzić i ile tych transakcji, bo, bo można to wszystko sprzedać czy kupić dosłownie w minutę czy dwie, a i nie jesteśmy w stanie śledzić. Jeżeli chodzi, ale wszystko jest, jak to można powiedzieć, mamy dostęp my, bo mamy przez MetaMaska, czy Trust Wallet, czy, czy inny wallet, że możemy my na przykład, jeżeli cena jest dobra, szybko sprzedać i, i mieć zysk. W porównaniu do scentralizowanych giełd, jak jest, jakich jest wiele, tam, jak to mogę powiedzieć, jest tego, to śledzenie jest może łatwiejsze, tylko ten proces sprzedaży czy czegoś długo trwa i czasami możemy nie zdążyć z ceną, żeby sprzedać. No i tak to wygląda, bo, bo są różne właśnie, na przykład na Twitterze ludzie pokazują, y, są specjalne podstrony takie, że pokazują na przykład, że wieloryby wpłaciły tyle i tyle bitcoina na Binance'a, tyle, tyle weszło Ethera, yy, czyli prawdopodobnie jest sprzedaż. No tego za bardzo po tych zdecentralizowanych, no ciężko by trzeba było siedzieć przy tym, żeby to przypilnować. Yy, no a jeżeli chodzi o giełdy scentralizowane, jest to bardziej czytelne i tutaj właśnie ten chyba zastosował się nam problem. Co ja z tym zrobię? Po prostu chyba będę dalej kopał tego P L X-a i po prostu czekał, żeby ta cena trochę odbiła i będę cały czas sobie wymieniał. No tak to jest, że nie zawsze może być ok. Ale mi się wydaje, jeżeli oni się będą utrzymywać, ta płynność będzie im wpadać, to to, to się rozwinie. Zobaczymy z czasem, co z tym będzie. Jeżeli teraz yy, tutaj sobie, tutaj właśnie grafikę mam już przygotowaną od Mateusza. Yy, przejdziemy sobie to. Dzisiaj wrzucałem, yy, jeśli, jeżeli jesteście zainteresowani, wrzucałem dzisiaj yy, link na naszą grupę. Gdzie ja to? Chodzi mi strona główna. No jestem strona główna, gdzie te posty? O, trzeba przesunąć szybko. Lewa ręka to lewa. Tak, wrzucałem dzisiaj posta, także wejdźcie do nas na Facebooka. I jest airdrop do właśnie <clears throat> na CoinMarketCap. I tutaj są pytania i odpowiedzi. Jeżeli Was interesuje zdobycie tego na CoinMarketCapie. Także zapraszam serdecznie.
Widzicie, jest R I F token do zgarnięcia. Tu macie, tak jak mówię, pytania i odpowiedzi. Zapraszam, jeżeli ktoś nie ma Binance'a, to tutaj link znajdziecie do Binance'a, żeby odbierać te, te airdropy na Binance, co on robi w tej zakładce Earn, to trzeba być w pełni zweryfikowanym na Binance, żeby dostawać te. I powiem Wam, że jest opłacalne. Trochę nas to na przykład czasu trwa, czasu troszkę może stracimy na parę minut na zrobienie takiego airdropa, ale jest to opłacalne. Już wiele osób się tak przekonało, że można tak pozyskać darmowe środki, a niektóre tokeny, co rozdawali, czy kryptowaluty, naprawdę później wystrzeliły do góry i można było nieźle na tym zarobić lub je stakować, lub wrzucić gdzieś tam w płynność. Także tyle z mojej strony. Nadal na CoinMarketCapie mm, nadal macie wiele airdropów, to już pokazałem w wielu filmikach, także warto skorzystać. Dzisiaj Wam pokazałem, jak właśnie z tego B S V na Javsa wrzucać i po prostu sobie dodatkowe na przykład tego tokena y, y, pozyskiwać. Jego też można, AutoSharka też widziałem, że na, chyba na Pancake'u gdzieś tam można wrzucać. Także jest wiele opcji y, do zarabiania, trzeba tylko też siedzieć i pilnować, nie zawsze nie jesteśmy w stanie też wszystkiego upilnować. Także tyle z mojej strony, wszelkie linki będą pod filmikiem. Trzymajcie się, cześć.